Witam wszystkich cieplutko w kolejnym odcinku. Ogólnie myślałem, że będzie troszeczkę lepiej z dzisiejszym moim nagrywaniem, że będę mógł gdzieś coś jeszcze pochodzić, coś dorzucić do tego filmu. Wiadomo, ja nie lubię robić takich filmów, że cyk, pyk i już tam tego, już on tam jest w sieci. Ja lubię nagrywać, lubię te przejścia fajne, lubię, jak coś się dzieje i lubię, jak wy się cieszycie. No ale dzisiaj nie mam takiej sposobności, nie mam takiej możliwości, ponieważ grypa tak jakby nie odpuszcza, cały czas jest ze mną. To jest tak, jak pisaliście w komentarzach. Odnośnie pogody, zmiennej pogody tej wiosny i odnośnie ubioru. No ubiór wiadomo, rano ubierasz się ciepło. W moim przypadku, tak jak ja wychodzę na wychowanie fizyczne, to trochę pogram z tymi dziećmi, to pobiegam, gdzieś tam rzucę jakby odzież wierzchnią. No i sami widzicie, i choroba gotowa, tak? Także myślę, że po prostu trzeba delikatnie zwolnić, troszeczkę odpocząć i potem wrócić z taką podwojoną siłą. No ale najważniejsze jest to, że obiecałem wam zrobić losowanie konkursu i wylosować osoby wygrane, tak? Jako rekompensata za czekanie, wasze czekanie, postanowiłem, że będą to 3 losowania. Zaczniemy od samego końca, bo powiedziałem, tak jak wczoraj ogólnie pisałem w relacji, że chciałbym jeszcze dorzucić 2 kubeczki z moim logo, czyli po prostu zaczęlibyśmy od losowania kubeczków, czyli tak jakby od końca, główną nagrodę zostawimy na koniec i zrobimy tak, że wylosujemy najpierw 2 osoby, które wygrają sam kubeczek, a na końcu wylosujemy osobę, która wygra kubeczek, wygra miodek i wygra Malinki, tak? Przede wszystkim chciałem podziękować za waszą dużą wiedzę odnośnie właśnie tego pytania konkursowego, które zadałem. Komentarzy naprawdę dużo się nazbierało, naliczyłem ich około 60. Forma rozstrzygnięcia konkursu, ja sobie zrobiłem to tak, w taki sposób, że po prostu zapisałem wszystkie wasze niki na czystej kartce i zrobię coś takiego, że po prostu je wytnę, ładnie złożę, wrzucę wszystkie te losy do jakiejś tam czapeczki, czy tam, no nie wiem, do czegoś, w czym będę mógł je zamieszać i potem ładnie wylosować i po prostu cyk, pyk, losowanko. Zaraz sobie zrobimy, ładnie karteczkę wam pokażę i będzie ok. A kurczę, normalnie coraz więcej tych siwych włosów. No niestety. No zobaczcie, ojejku, trzeba się do fryzjera udać. Chciałem też nagrać dla was, jak wygląda teraz plac budowy, ale pomyślałem, że po prostu odłożę to na jakieś kolejne dni, ponieważ tam dalej ekipa walczy, mam fajną ekipę niedaleko stąd. Teraz zajmują się po prostu tynkami maszynowymi, nie maszynowymi. I widzicie, ja się tak znam właśnie. Ja się w ogóle na budowlance nie znam, kurde, już walę gapy jakieś <laughs> nie maszynowe, tylko po prostu kładą ręcznie tynki MP75. Ale ja tak się znam, jestem takim wielkim budowlańcem. A wy czasami piszecie, że Kojak zna się na budowie. Kojak się w ogóle nie zna na budowie. Wszystko, co robiłem, to albo gdzieś tam podpatrywałem, albo czytałem o tym w internecie, <laughs> albo było też tak, że w ogóle robiłem to pierwszy raz. No i wychodziło jak wychodziło. Wiem, że niektórzy takie tynki kładą sami, ale ja postanowiłem po prostu, że wezmę do tego firmę. Uzgodniliśmy tak jakby cenę, która mi odpowiada, która odpowiada im. No i robią, tak? Robią. Wstawili jedno okno dachowe w łazience. Zostały im jeszcze dwa okna dachowe, weluksy w naszej sypialni i można powiedzieć, że to będzie hol, tak? No i to będzie tak. Okno w holu trzecie. I co jeszcze? To skończą. Aha, no instalacja, bo ja ogólnie czemu mówię? Wiem, że dużo osób ostatnio pytało i mam jakieś takie wewnętrzne poczucie, żeby wam o tym powiedzieć, tak? Instalacja już jest położona, praktycznie wszystko jest obtynkowane, no bo to tak musi być. Podłączyliśmy bieżącą wodę od dziadków razem z wujkiem Marianem. Wujek Marian to jest gość, on to kurde tą rurą PP robi dosłownie Od ręki, bo pewnie wiecie, jak te właśnie rury PP się skleja. Jak ma się odpowiednią maszynę, to jest tylko cyk, pyk, pyk i się idzie dalej i chwila, moment i jest zrobione. Czyli tynki, woda, instalacja, zaraz będą wstawione okna, następnie będą chłopaki robili mi ocieplanie poddasza i to jest tak jakby usługa kompleksowa. Będzie to montaż profili, następnie wełna, dwie warstwy wełny, płyta gipsowo-kartonowa, no i wiadomo, szpachlowanie łączeń. To będzie po prostu wszystko przygotowane pod malowanie. Cena bardzo mi odpowiadała, również im też musiała odpowiadać, bo jakby nie odpowiadała, to pewnie by nie chcieli robić, także dogadaliśmy się i jest ok, nie? I jestem troszeczkę odciążony. No jestem troszeczkę odciążony, mogę zająć się innymi pracami. Dobra, ciach bajera, wycinamy losy. Składamy pięknie, ładnie i zaraz zaczynamy losowanie. Dobra, słuchajcie, nie przedłużamy, startujemy z losowaniem, ale to nie jest reklama, to jest nasza maszyna losująca. Jest ze mną Paulina, tak więc zaczynamy losowanie. Ja nie będę tego robił, dam mi po prostu tą robotę zrobić samodzielnie. Także zaczynamy.
A ja wylosuję, ale odczytywać będzie Krzysiek.
Dobra, także pierwszy kubeczek, bo zaczynamy od końca, od trzeciej nagrody.
Ja zamykam oczy.
A ja czekam na los od ciebie, także mamy pierwszy los. Pierwszy los. I osobą, która wygrała kubeczek, jest Wiesiek Pawnuk.
Gratulujemy.
Wiesiek Pawnuk. Gratulacje wielkie. Kubeczek wędruje do ciebie. Dobra, także nagroda druga. Kubeczek. To jest moja rekompensata za ten wczorajszy spóźniony dzień. Także dobra, idziemy dalej.
A ja z miłą chęcią wszystkich bym wylosowała.
A kurczę. Może kiedyś, może kiedyś. Bogdan Więckowski. Bogdan Więckowski. Także kubeczek wędruje do ciebie.
Niech kawa smakuje.
No niech kawka smakuje, czy tam nie wiadomo co jeszcze.
Albo herbata.
Może jakieś soczki, może jakieś... Co tam sobie zażyczysz? No i słuchajcie, nagroda główna, czyli tak, kubeczek. Taki tutaj ładny, jak widzicie. Słoiczek miodu i słoiczek malinek. Dobra, czekaj, ja ci może troszeczkę przetasuję maszynę losującą. Dobra. Głowa do góry, albo ci zasłonię oczy, żebyś nie widziała.
Dobra.
Na szczęście.
<laughs> Na szczęście.
Dawaj, zobaczymy. Zobaczymy.
No i słuchajcie, główna nagroda wędruje do Antoniego Pietkiewicza.
Brawo.
Antoni Pietkiewicz. Także słuchaj, ogólnie do was wszystkich trzech prosiłbym was o kontakt na maila. Ogólnie maila podam w opisie filmu. Także odzywajcie się, piszcie do mnie na maila i tam jakby dopełnimy reszty formalności.
Dokładnie.
Także gratulujemy raz jeszcze. Dobra, słuchajcie, tak więc z naszej strony to wszystko. Życzymy wam miłego wieczoru, obyście nie chorowali tak jak ja i obyście byli zdrowi. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.
Pozdrawiamy. Pa! <laughs>
Pa, pa.